Witam serdecznie. W związku z zaistniałą sytuacją yy, zacząłem produkcję takich masek, yy, masek wykonanych z, z technologii trzy D. To jest taka maska, taka z plastiku wykonana tutaj z pewnego tworzywa tutaj. To jest też tworzywo tutaj. Tutaj taki filtr fliselinowy, wymienny. Tutaj tą ramkę się tutaj demontuje. Ale zamierzam robić takie przyłbice yy, projektu Prusa Research. Także za chwilę zobaczycie, jak to będzie wyglądało. To będą takie, takie przyłbice, takie, które będą osłaniały twarz i taka, taka szyba, nie? Jak to będzie wyglądało, to zaraz zobaczycie. Pozdrawiam. Tutaj drukujemy masę, tę maseczkę, przyłbicę. Już pomału się kończy. Fajnie to wygląda, fajnie, nie? A żeby nie marnować czasu, przyspieszyłem tutaj ten projekt, bo tutaj to się drukuje około cztery i pół godzin. cztery i pół godziny. To teraz sobie tak ułożyłem tutaj. I słuchajcie, o co chodzi. Tutaj widzicie, to będzie jedna, druga, trzecia, ale tutaj są po cztery. Także w sumie będzie ich dwanaście, zobaczcie to. Widzicie? <laughs> Będzie dwanaście, będzie dwanaście. Będzie się drukowało trzydzieści dwie godziny, dwanaście sztuk. I co? No i to wyjdzie mi średnio dwie i pół godziny na taką sztukę, nie pięć godzin, nie? Także warto iść na taką masówkę, także zaczynamy drukować yy, masowo. dwanaście przyłbic będzie w jednym, w jednym puszczeniu druku. Tu mamy jeszcze dużo żółtego filamentu, jak widzicie. A co tam, nie? Niech Polska ma. Polska to mój kraj, z którym się utożsamiam, także jestem szczęśliwy, że mogę coś pomóc dla naszego kraju. Także dobra, jedziemy dalej. Witam serdecznie, tu już mam trzecią warstwę yy, przyłbic. Tu mamy trzy razy po trzy, nie? Tutaj mamy trzy, trzy i tutaj mamy trzy. Ogólnie będzie dwanaście sztuk za jednym wydrukiem, nie? Druk trzydzieści sześć godzin i dwanaście sztuk będzie gotowych, nie? Fajnie? Fajnie, co? Także ratujemy świat przed wirusem. Nie ma na co patrzeć, nie ma na co się oglądać. Wszystko fajnie wychodzi. Drukarka robi co może. I takich druków już pójdziemy, puścimy przez dwa, także dwadzieścia cztery, no trzydzieści sześć, może tak gdzieś tak około czterdzieści wydrukuję. I myślę, że to, że to starczy, jak na moje możliwości tutaj skromne. Pozdrawiam.
No i mamy wydrukowane pierwsze dwanaście sztuk. Fajnie poszło. trzydzieści sześć godzin chyba. Ciekawe, jak to się teraz odklei. Widzicie, jak się odkleje ładnie, bo to już wystygło. Zobaczcie. Ho, ho, ho. Bardzo ładnie poszło. Także tutaj fajnie, fajnie. Widzicie, mam tutaj... To się połączyło nawet jakoś tutaj, widać. Także bardzo fajnie. Słuchajcie, zaraz włączamy kolejne, kolejne druki. A tu się podłączało wszystko. Kurde. Bardzo fajnie wyszło, słuchajcie. Zaraz podłączamy kolejne, kolejne dwanaście sztuk. I tyle. Tylko zmienimy filament, bo tutaj już tego żółtego mi może nie starczyć. Także włączymy inny kolorek teraz, nie? Dobra, pozdrawiam. Piękne dojście do kluczyka. Dobra. Kliku, kliku. Nawigacja pięknie pasuje. Wsiadajmy na brykę. I ją odpalmy. Witam serdecznie. Dzisiaj działamy, dzisiaj wolontariat charytatywny. Jadę do kolegi do, do Obornik. A po co? Po to, żeby y, od niego zobaczyć, jak, y, y, zobaczyć, jak będzie, jak będzie pasowała ta przyłbica z tym, z tą folią poliwęglanową, gdyż montujemy, będziemy robili takie przyłbice takie do szpitali. Wiadomo, z powodu tego koronawirusa, nie? Trzeba tutaj wspomóc polski tutaj ten, e, że tak powiem, resort, e, resort medyczny. Także tak będziemy tutaj działali. Tutaj, tutaj ma tutaj, tutaj mam bateryjkę, to musimy zapiąć w kieszonkę, żeby znowu nie pogubić, jak ostatnio, nie? Pogubiłem telefon, także tutaj, słuchajcie, potem wam pokażę, co, co wydrukowałem na drukarce trzy D. Będziemy wspomagali szpitale, będziemy zaopatrywali je, e, oczywiście całkowicie za darmo, nie? Zaopatrywali je w tym, w przyłbicę. Także tyle możemy zrobić w tutaj z tą walką z tym, z tym wirusem. Na przykład się przyjadę, nie? Także fajnie, samy tutaj mam taki nowy trzybaczek. Dobra, odpalmy maszynkę.
Jest na luzie? Jest na luzie. Dobra, idziemy do Obornik, do Daniela. Super fajny kolega. Bardzo mądry chłopak. Pewnie już go poznaliście. Już nieraz się na moich filmach przewijał. Kolega także ten. To co, jedziemy, nie? Okej. Cześć.
A to masz jeszcze widziałem.
A.
Zamknij, Mariusz. No całkiem, całkiem, panie.
Stary, nie?
O jest, ale kurwa fajnie.
Też by się przydało, przydałoby jej malowanie, wiesz, co by się przydało?
Ale nie jest, nie, moja B M A to wyglądała znacznie gorzej, Przemek.
Co?
Moja B M A znacznie gorzej wyglądała, wiesz?
Cześć. No.
Niż ten twój motorek. Znacznie gorzej. To jest, to jest piękne. Ja miałem wszędzie rysy, nie? Na całym, na każdym elemencie miałem rysy, także ta jest bardzo ładna.
Nieźle, co? Może być, co?
Muszę znowu sobie usiąść? Jeszcze nie siedziałem na laboratorium.
No, no, no przejedź, jechałeś na niej?
Nie, to za chwilę się przejdziemy, już będziemy kończyć te.
No.
No kur... Panie kolego, no zajebiście.
Wygodny?
Kurwa.
Podobnie jak u ciebie pewnie, co?
No ci powiem szczerze, że jest to chyba ta sama wysokość, no, no.
Bo one są takie, konstrukcyjnie są podobne, nie?
Kurwa, fajne, no.
Co?
Kurwa, to już jest motorek, nie? No to już trochę jest duży, jakoś to wygląda.
Może to słabe jest, ale co mi powiem ci, ja mam pięć dych, chłopie, co mi potrzeba więcej?
Nie jest to jakieś, nie, tam, kurwa. Sześć tam, tam słabe, nie słabe, tam Przemo, kuźwa, tam jest.
Nie? Nie? No bym miał, a to wiesz, to byłoby inaczej, nie? Ale nie mam, nie?
No.
No.
Kurwa.
A zresztą nie potrzebuję to, nie? Sobie takie coś wydrukowałem, fajne?
Nie, no to już, wiesz co, to już to fajne, fajne, wiesz co, to już jest, kurna, no.
Zobacz. Na taki klik, widzisz?
To jest z petu czy z pela?
<laughs> Z, z, z tego, z petu.
Z petu, kurwa, muszę sobie wydrukować też takie coś. O.
Taki kolega Krzysia mi taki no, tam dobrze rysuje, wiesz? I robi taki rysunek, to też tutaj, ty, tak klika, widzisz, zobacz, widzisz to?
Mhm. Aha.
Widzisz? Fajnie?
Kurwa, no zajebiście, w środku jakaś sprężyna jest?
Bo tutaj mam dojście do kluczyka, widzisz?
No.
No sobie tak objadę i już mam sobie... Jak mi czasami źle słońce pada, nie, to sobie takie, żeby mi dobrze padało słońce, nie?
Aha, a w środku jest ten? W środku jest ten? Jest sprężyna jakaś?
No, są tutaj, no.
Aha.
Już przyznam tutaj w tym, w tym, w tym bloku tutaj, nie? Są takie, to, takie kwadraciki na takim, takim tym.
No, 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 no.
Są takie, takie kostki z takimi, z takimi ząbkami, widzisz?
A, widzę, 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 widzę. Kurwa, no zajebiście tej.
Jak to fajnie wyrysował chłopak, no to o tym zrobię też, chyba zrobię film o tym, wiesz, zrobię też, wiesz? Fajne to?
Kurwa, no zajebiste przecież.
Zajebiste, nie? Masz dojście do, do kluczyka, zobacz, nie? Cyk, no przecież nie? Widzisz?
No, no, no.
I idziesz sobie dalej, nie? Tego dosyć go fajnie idzie wypnąć, zaraz ci pokażę, nie?
No.
Tutaj go wy... na zasilanie, czekaj, tak? Tu paluszek, nie? Tutaj za to napieram i już jest, nie?
Hmm.
Jak się fajnie, weź go wciśnij, jak się go fajnie wciśnij.
Kurwa, no.
Fajnie?
No zajebiście.
Nie? <laughs>
Kurwa, ci powiem, czemu, no, zajebista sprawa.
Trzymaczek, trzymaczek fajny, nie? Jak się czujesz w tej waranderce? Fajnie?
Ty wiesz co, no dobrze mi się siedzi, Przemo.
Bardziej ci pasuje niż i, bo sobie coś wyższe, to taki mały kakaludek, także ten, nie?
Fajna maszyna, no, no, ty zajebista, ci powiem, że jest kurna git.
Jest moc, nie?
No, jest, jest, jest okej. Nie ogoliłem się, jak wiesz, nic.
Witam w kolejnym ujęciu. Witam w kolejnym ujęciu. Tutaj jestem u, u Daniela. Zobaczcie, co robimy. Dalej drukujemy tutaj przyłbice do, do szpitali, żeby wspomóc trochę nasz kraj. Tutaj mam moje wydruki w tym innym kolorze, także będziemy tutaj działać. Tutaj kolega ma tutaj parę już przygotowanych. Wygląda fajnie, nie? No i co, nie fajnie? I naprawdę koszt taki jakiś specjalny, taki duży tego nie ciekawe ile kosztuje taki oryginalny, nie? Co mówisz?
Oj, ciężko mi powiedzieć, Przemo. Ja tak liczyłem, że jedna gdzieś koło dwunastu złotych, jedenastu.
Ale tak jakby taka oryginalna fabrycznie, taka, co?
A to nie wiem, to nie, nie, nie patrzyłem nawet.
No fajnie, nie? No i to dla nas tak jest taka ten... Taka zabawa, a też tutaj się przy, trochę przysłużymy Polsce trochę, nie?
No, trochę tak, niewiele, ale zawsze.
No. Niewiele, ale zawsze, nie zawsze coś, nie? No, no dobra, to tyle w tym ujęciu. Na razie.
Witam na montażu. Tutaj pierwszy taki montaż. Udało się nam tak ładnie tutaj to wydrukować, tak widać tutaj. Pierwszą taką przyłbicę. Tutaj byliśmy, jak widzieliście przed chwilą u kolegi, u kolegi Daniela po tym poliwęglanowe takie, takie maty. No to co, montujemy, nie? Może tylko tak uchylimy, żeby to szpital, żeby mieli bardziej nowe.
Uwaga. O nie!
I to się zakłada w ten sposób tutaj.
Nie strzelała.
Nie, tutaj, czy widać to, widzisz to? Tutaj? No to trzeba zrobić tak. Założyć tutaj. To w sumie to pierwszy raz robię, robię, także nie mam doświadczenia montażu tego.
Dwa.
Ale myślę, że sobie jakoś poradzimy, nie? O, tutaj już jest jedno.
Roza to sy.
Kolejne już jest. I co?
Tylko jagódka nie jest z ziemi, tak? Rozie to rzucimy za chwilę.
I pierwsza przyłbica już jest, nie? Przymocowana. Fajnie wyszło? Fajnie. Jeszcze poprawimy, o. I jest. Dobra. Za chwilę założymy tutaj to. Żeby to założył, też trzeba to odchylić. No to tyle w sobie, nie? Dobra. Aha, tu jeszcze taką może gumkę. Pokażemy, jak tu się zakłada. Widzicie to kamera tutaj to?
Mhm.
Tu się tak zapina. O. Tutaj tak. Tutaj tak. No. I pierwsza przyłbica. Możemy nawet na głowę założyć. No trochę za dużą, za małą ma głowę. Można to oczywiście zmniejszyć. Tutaj kręć. <laughs>
Co?
Jeszcze mam mniejszą głowę. Poczekaj, tylko tutaj kręcimy film, wiesz, tutaj.
Słucham.
O, może go, może nie widać mnie.
Nie idź ziemi, Natalia, nie.
Widzisz mnie tutaj, kręcisz?
No.
<laughs> No.
No.
Dobra, nie będę tej folii to do końca ściągał. No tak to wygląda, nie? Dobra, pozdrawiam, hej. Tam jest ten guzik taki czerwony.
Mamo!
No to jest ten guzik.
Ten?
No. Także drogie pielęgniarki, zobaczcie, co dla was robimy tutaj. Drukujemy stelaże do przyłbic, żebyście były bezpieczne. To jest produkcja własnej roboty, można powiedzieć, w zaciszu domowym, nie jest jakaś produkcja przemysłowa. Nie potrzeba żadnych pieniędzy rządu, po prostu na własną rękę idzie coś takiego zrobić. Mam nadzieję, że to się wam przyda. Tu zobaczcie, tutaj na tym wydruku są cztery sztuki, nie? Cztery sztuki położone. A to sto trzydzieści na trzydzieści, jakoś tak mi się fajnie udało to ułożyć. Także to trochę by trwało, taki druk, ale to pomalutku, pomalutku, nie? Tutaj ma już trochę podrukowane. Jakieś już około dwudziestu sztuk, także każdy dzień przynosi kolejne sztuki. Pozdrawiam serdecznie.
No, skończył się wydruk czterech. Z tyłu już ostry, czyli powinno się to leciutko odklejać. To zobaczymy. A w ogóle się nawet odkleiło się w ogóle, nie? W ogóle się nie trzyma. A to? No pięknie, to jest właśnie to fajnie, że jak się wszystko, jak wszystko ostygnie, po prostu w ogóle nie trzyma, nie? Powiem wam, że bardzo ładnie wyszło. Super. Bardzo ładnie. Jestem zadowolony z wydruczków. I co, puszczamy kolejne, nie? Puszczamy kolejne. Fajnie, że mi się udało ułożyć, że na jednej warstwie mam cztery, cztery sztuki, nie? No pięknie, jestem naprawdę zachwycony. Bardzo ładnie to wychodzi. I tutaj te, te dolne tutaj mocowania tej, tej folii. Dobra. To na razie tyle. Idziemy dalej z koksem. No to moja pierwsza produkcja. Pierwsze dwadzieścia sztuk wyprodukowane dla szpitala ortopedycznego w Poznaniu. Niedługo przyjdzie pani pielęgniarka i odbierze. Także idzie, idzie, nie? Słuchajcie, koszt takiego czegoś, takiego jednej, takiej jednej przyłbicy to jest około siedem osiem złotych. Tworzywo, ta gumka i plus ta płyta poliwęglanowa, nie? Bo to jest poliwęglan, to nie jest jakaś zwykła peksa, to jest bardzo dobry materiał, także tutaj nie ma lipy. Także tak to mnie to tyle mnie to kosztuje. No tyle trzeba włożyć pieniądze niestety. Ale czy niestety, no jest to jakaś satysfakcja, jest jakaś tam radość, powiem wam szczerze. Także ja tam mam satysfakcję, że potrafię coś dla naszego kraju zrobić. Pieniądz to nie wszystko, a ważne, ważne, że potrafimy w takich momentach się jakoś tak razem wziąć się za siebie i, i umiemy sobie pomagać, nie? Także to tyle. Na razie. Pozdrawiam.